Sensacja. Ja ci zacytuję Grzegorza Józefczuka.
Proszę cytat.
GrzegorzJózefczuk mówi, że to jest sensacja.
Daj, daj, daj. Tu. Tu piszę. Hmm. W szkolnym, w szkolnej programie słowo pismiennika nie ma.
Teraz Można.
We wtorek w ratuszu prezydent miasta spytał u naczelnika oświaty miasta, czy uczą w szkołach twory Brunona Schulza. Wyjaśniło się, że w e, programach szkolnych tego pisarza nie ma.
Jedną połowę ma czarną, drugą białą. Przysmalony dziś.
Nie.
Może w kotło?
Dla białych i dla czarnych.
A! Cześć!
Tak, Jury.
No, wreszcie.
Cześć.
Cześć. Witamy. Szanowny.
Zaczek. A, on nie słyszy.
Witam pana.
Ja po prostu tak.
To zajęty dzisiaj.
Proszę?
Zajęty pan.
Ogólnie, dlatego że dzisiaj, jak to się po polsku nazywa, e, skажем tak, wieczór maturalny.
Tak,
A proszę powiedzieć, czyli dziewczyny na rynek wychodzą kiedy? Wieczorem, tak?
Po tym rozdaniu.
Po tym rozdaniu świadectw.
tak, tak. To będzie gdzieś, ja dokładnie nie wiem, czy piąta, czy szósta godzina.
Aha.
Перший крок у життя, життя самостійне, життя, яке буде наснажене подіями хорошими і нехорошими. Життя всечесного Отця долинуть до Господа Бога, і Він благословить їх. Нехай ті молитви, які батьки поміж
Ja tam nie zaglądałem.
No ale co ci się w nich podoba?
Długie nogi.
Dalej.
Że chodzą na szpileczkach, w przeciwieństwie do naszych, prawda, dziewczyn w rozkłapanych adidasach.
I może, może jeszcze czaj.
Jaki чай вам дати?
Albo nie, wodę mineralną.
Газована, не газована?
Niegazowana, zimna.
Добре, хвилечку, не газована зимна.
Dobra.
Grzesiu, a ty?
No ja nie widziałem, wiesz. Ale bywam tu często i potwierdzam zdanie Molika. Mogę nawet dodać, że, um, że jeżeli, Droho, jeżeli chodzi o Drohobycz, to Molik patrzy tylko na nogi.
A jak odróżniasz Polki od Ukrainy?
<laughs> Jakoś no.
Ale jak, Molu, powiedz.
Boże, na nosa, no.
No, ale gdzie wkładasz nosa?
I, idą, proszę cię, dwie panie i widzę, że to są Polki. Tak się strasznie różnią od, od tych pięknych Ukrainek. Ubrane nieraz jak badziewie, no ale wiesz, ale...
No ale chyba to ci się podoba, co?
Tak?
A, na hałas.
No tak. Ale chodzą, ja cię kręcę.
No i skąd, weź mi to wytłumacz, skąd to się bierze.
Dżentelmenów też brak. Bo tak jakby tutaj straszny niedobór facetów był, wiesz?
<laughs> To stwarza nam jakieś nadzieje, prawda?
No, no.
Bartek, słyszysz?
Tak.
Pan Tymoszenko.
Żebym jeszcze, żebym jeszcze mieszkał w Drohobyczu, a nie w Truskawce, to może, to może jeszcze zamoczę dzisiaj kluskę.
Zaraz wierzył, profesor Pszeniczny.
Polanka w lesie. Słonik na leżaku z żyrawką flirtuje. Lisek z wilkiem popijają Coca-Colę z cytrynką przez rurkę. No w ogóle pięknie. Małe zwierzątka, duże, wszystkie leżą na leżaczkach, okularki przeciwsłoneczne, wiosna. I nagle coś przez tę polanę tak żup, przeleciało pod ziemią, coś wyskoczyło, nie? Wszyscy patrzą, kurz opadł, a to taka kupka jeżyków, nie? Największy wyskoczył, podleciał do tych dużych zwierzątek i mówi: no i co chłopaki, kurwa, jak mustangi, nie?
Dlaczego pana, pana pies zagryzł mojego zajączka? A dlaczego pana zajączek robił do mojego psa tak?
Я вам сказав, що він ніхуя він дороги не зробив. Він не зробив і не робить дорогу, блядь. То не є голова міста, то є підер голова міста.
Spotkaliśmy przypadkiem Grzegorza, dyrektora artystycznego festiwalu, Brunona Schulza, który musi niestety usiąść, bo festiwal jest trochę męczący, intensywny i powie nam dwa słowa
Który musi pójść siąść sobie. Nie powie, nie powie, powie później.
o festiwalu.
Siadamy. Siadamy. O, tu jest ucze- uczestnik, artysta.
A Stanisław Ożóg na porannej kawie, papier, papierosie na razie.
Bez piany.
Chociaż sam Drohobycz <laughs> jest, nie jest miastem przyjaznym dla ludzi, ponieważ po pierwsze nie można tu dojechać ze względu na dziury, które są tak, takie, że już od dawna ich nie widzieliśmy. Natomiast <clears throat> kamerzysta twierdzi, że jest progres w kwestii wody, bo poprzednio <laughs> była od siódmej do dziewiątej, a teraz jest od, od szóstej do dziewiątej rano, a teraz jest od szóstej rano do dwunastej w nocy.
Zgubiłem całkiem. Jest jakiś koncert podobny.
Co zgubiłeś, Piotrek? Co zgubiłeś?
No kartki na jedzenie.
A to są kartki teraz? W Drohobyczu?
Czuję wietrze podstęp.
Co będzie dalej? Do niedzieli?
Nie będę jadł.
Daj, da...
Ludzie z nadwagą oddadzą mi swoje porcje.
Tak, słuchaj, o, to, o tym samym myślałem.
Tak podejrzewam. <laughs>
Podzielimy się.
No to teraz jest, teraz, tak? Bo to, bo...
Mój tata jadł grochówkę, którą ugotowałam ja bardzo rano, raniutko, przed pójściem na festiwal i przed swoim recitalem e, stosującym się tłumaczenia Sinti Ozik. Grochówka, jak wiadomo, gotuje się nie z niczego innego, tylko z grochu. Także potrzebujemy suchy groch, marchwi, cebulę, olej. No, a już wszystko jak to w konsystencji, to już każda osoba, która trochę gotuje, to zna. No jeżeli się biegnie na festiwal Schulza, to jest tryb przyspieszony tej grochówki. No tak gdzieś minut dwadzieścia trzydzieści chyba. No, jeżeli nie będzie ugotowany, to będzie surowy.
Pracowałam w szpitalu w Nowym Jorku i mam taką koleżankę, która jest bardzo piękna, z bardzo dużą pupą i bardzo piękną buzią, ręce, piękna dziewucha. I nasz rabin Dressler cały czas szalał, ślina mu ciekła tutaj tak o, po brodzie, naprawdę. Ja cię tak chcę. I my mówimy, słuchaj, Rabbi Dressler, przecież nie możesz. On mówi, jak to nie? Niekoszerne mięso kobiece mogę, tylko koszernego nie mogę. No i, i taka była prawda. Ale pewnie skorzysta z jakiegoś niekoszernego mięsa nie raz, ale nie z tego. O, nie mogę wiele opowiadać.
Dobrze. Jeszcze jedno pytanie. Jak minęła pierwsza noc w Drohobyczu?
Jak minęła pierwsza noc w Drohobyczu?
No spodziewałam się więcej z tej pierwszej <laughs> nocy. Więc ja powiem tylko jedno szybko to, że ja pojechałam do Odessy, dlatego że moja mama jest z Odessy i moja mama siedemdziesiąt lat temu wyjechała z Odessy. I nam się udało dojść do mamy do mieszkania, wejść do środka, zapoznać się z ludźmi i, i młody chłopak, który tam mieszka, zakochał się w mojej córce też przy okazji. Albo w Ameryce.
Foxy Roxy.
Foxy Roxy, <laughs> tak jest.
To co panią spotkało wczoraj w tym? W hotelu.
Nie było wody, zapytałam panią na, na recepcji, jak mam prosić wodę, a pani zrobiła tak.
Tak
Ale na szczęście zostawili wodę w karafce. A tak, tak.
Może była po to właśnie.
No po to, tak.
I papieru nie można wrzucać do, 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 tak, bo to są te kosze, do, pa, do, papier do kosza, bo się za, no, no to dlatego nie ma wody, bo zapchane, zapchane są.
do tego dołączone.
Nie należy być zaskoczonym.
A wiesz, jaka to jest kasa?
Nie należy być zaskoczonym kiblami tutaj. I także w kawiarniach i wszędzie.
Nie, no to tam.
Także...
To jest do przejścia.
Jak jest kibel do przejścia? W jaki sposób?
Oj, na narciarza, <laughs> jak to mówią.
Proszę przybliżyć.
Pokaż, zaprezentuj. Nie, nie, teraz nie zaprezentuję, bo to grozi wypadkiem.
Teraz się nie chce.
Najważniejsze, czego nauczyłam się na Ukrainie, to jest to, że trzeba zawsze przy sobie mieć papier toaletowy.